Czy bitcoin to największa bańka XXI wieku? Czy jesteśmy świadkami cyfrowej tulipomanii, która w końcu musi pęknąć? A może patrzymy właśnie na fundament nowego systemu finansowego, który zmieni wszystko, co do tej pory znamy? W dzisiejszym filmie nie będzie hype'u, nie będzie paniki, będzie chłodna analiza i spojrzenie w głąb zjawiska, które od ponad dekady dzieli ekonomistów, inwestorów i zwykłych użytkowników internetu. Co naprawdę napędza bitcoina? Czy jego wartość to tylko efekt zbiorowej wyobraźni, czy może racjonalna odpowiedź na kryzysy współczesnego świata? Przeanalizujemy wszystkie cykle, porównamy historię bitcoina z klasycznymi bańkami spekulacyjnymi, zajrzymy za kulisy wielkich wzrostów i bolesnych krachów, ale przede wszystkim odpowiemy na jedno pytanie. Czy bańka bitcoina już pękła, czy dopiero się tworzy? Zacznijmy od podstaw. W ekonomii bańka spekulacyjna to nie tylko gwałtowny wzrost cen. To pewien psychologiczny i społeczny mechanizm, w którym cena danego aktywa, czy to akcji, nieruchomości, czy dzisiaj bitcoina, zaczyna odrywać się od rzeczywistości. Ludzie przestają patrzeć wtedy na fundamenty, na użyteczność, na przyszłe przepływy pieniężne. Patrzą tylko na wykres i rosnące zyski. Bańkę napędzają emocje. Strach przed przegapieniem okazji, nadzieja na szybkie bogactwo, a czasem już zwykła chciwość. W efekcie ceny szybują coraz wyżej, aż do momentu, gdy nie ma już kolejnych kupujących. Wtedy zaczyna się panika, sprzedaż i pęknięcie. W przypadku bitcoina ten schemat nie jest mu obcy. Widzieliśmy już spektakularne cykle w 2013, gdy z poziomu kilkunastu dolarów cena poszybowała do ponad 1000 tylko po to, by potem spaść o ponad 80%. W 2017 bitcoin dotarł do magicznych 20 tysięcy dolarów i znowu runął. W 2021 dotarł do niemal 69 tysięcy i potem co? Spadek niemal o połowę. Ale teraz najważniejsze pytanie. Czy to faktycznie bańka, która regularnie pęka, czy może naturalny cykl dojrzewania nowej klasy aktywów? Bo każda przełomowa technologia, od kolei przez internet aż po samochody elektryczne, przechodziła przez podobne fazy. Euforii, rozczarowania, a potem stabilizacji i masowej adaptacji. W przypadku bitcoina trzeba sobie zadać pytanie. Czy cena rośnie wyłącznie dlatego, że ludzie chcą szybko zarobić? Czy może za tym wzrostem stoi coś więcej, np. rosnąca nieufność wobec systemów bankowych, inflacja lub spadające zaufanie do walut? Niektórzy ekonomiści porównują bitcoina do złota XXI wieku. Aktywa, które nie generuje dochodu, ale pełni funkcję magazynu wartości. Inni widzą w nim tylko instrument spekulacyjny bez realnego pokrycia. A kto ma rację? To właśnie wokół tego pytania kręci się cała debata o bitcoinowej bańce. Bo bańka nie jest tylko zjawiskiem ekonomicznym. To także opowieść o ludzkich marzeniach, lękach i nadziejach. Natomiast bitcoin jako fenomen kulturowy, finansowy i technologiczny idealnie wpisuje się w tę narrację. A jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, to pozostaw łapkę w górę, komentarz oraz zasubskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A teraz przechodzimy do meritum.
Dlaczego ludzie mówią, że bitcoin to bańka? To pytanie powraca niemal za każdym razem, gdy bitcoin bije kolejne rekordy cenowe. Dla wielu obserwatorów, zwłaszcza tych, którzy patrzą na rynki tradycyjne, bitcoin wygląda jak klasyczna bańka spekulacyjna. Dlaczego? Bo łączy w sobie niemal wszystkie cechy dobrze znanego scenariusza euforycznej manii. Po pierwsze, szybkie zyski. Gdy ceny bitcoina rosną w zawrotnym tempie, czasem o kilkadziesiąt procent w ciągu tygodni, pojawiają się historie ludzi, którzy w kilka miesięcy stali się milionerami. Te opowieści rozpalają wyobraźnię. Media społecznościowe zalewają relacje z życia na krypto, luksusowych samochodów i willi na Bali. Nagle tysiące nowych inwestorów zaczyna wchodzić w rynek, często bez wiedzy, bez strategii, ale z ogromną nadzieją, że też się uda. Po drugie, brak regulacji. W świecie kryptowalut długo panował niemal całkowity brak nadzoru. To była dzika, zachodnia granica finansów. Dziś wiele się zmienia, ale reputacja pozostała. Brak jasnych ram prawnych, brak instytucji chroniących inwestora, ogromna liczba skamów i projektów pump and dump tylko pogłębiają obraz rynku jako ryzykownego i nie do końca poważnego. Po trzecie, zmienność. Bitcoin potrafi w jeden dzień zyskać 15% i tyle samo stracić. Tak było jeszcze kilkanaście lat temu. Dla inwestorów przyzwyczajonych do stabilnych aktywów to wygląda jak okropne szaleństwo. Wahania cen wywołane przez tweety, plotki lub wydarzenia geopolityczne budują narrację o nieprzewidywalnym rynku, który bardziej przypomina ruletkę niż inwestycje. I wreszcie masowy entuzjazm. Typową cechą baniek spekulacyjnych jest to, że przyciągają one tłumy amatorów, ludzi, którzy nie mieli wcześniej nic wspólnego z rynkiem kryptowalut. W latach 90. byli to studenci kupujący akcje dotcomów. W 2021 roku to byli tiktokerzy, youtuberzy, influencerzy promujący memecoiny, shitcoiny i jakieś tam inne ruletki związane z CS-em. Kiedy cała popkultura zaczyna mówić o inwestycjach, to coś faktycznie może być na rzeczy. Ale warto zadać inne pytanie. Czy tego już gdzieś nie widzieliśmy? Spójrzmy na gorączkę złota z XIX wieku. Tak, było mnóstwo spekulacji, straconych fortun, porzuconych nadziei, ale była też infrastruktura, miasta, rozwój handlu i technologii. Bańka internetowa? Jasne. Wiele firm upadło, ale też narodziły się Amazon, Google i cały krajobraz cyfrowej gospodarki. Nieruchomości przed 2008? Rynek się załamał, ale dziś nadal kupujemy, sprzedajemy, inwestujemy w mieszkania, tylko mądrzej. Więc może Bitcoin to nie tyle bańka, co etap nowej epoki? Może jesteśmy w trakcie powolnej, trudnej, ale nieuniknionej rewolucji? Kryptowaluty, blockchain, finanse zdecentralizowane to wszystko może okazać się tak samo przełomowe, jak kiedyś był internet czy elektryczność. I owszem, po drodze będą ofiary, rozczarowania, spektakularne straty, ale być może to właśnie cena, jaką płacimy za wejście do świata finansów 3.0.
Zacznijmy od faktów. Bitcoin to nie tylko kryptowaluta, to także rewolucyjna technologia oparta na blockchainie. Jego struktura jest decentralizowana, co oznacza, że nie ma jednego centrum zarządzania, nie ma jednej firmy czy instytucji, która nim steruje. Działa na sieci tysięcy komputerów rozsianych po całym świecie, które wspólnie walidują transakcje. W świecie, gdzie zaufanie do banków centralnych i rządów bywa kruche, to jest ogromna wartość. Kolejny fundament, czyli ograniczona podaż. Od samego początku zaprogramowano, że nigdy nie powstanie więcej niż 21 milionów bitcoinów. Tyle i koniec. W przeciwieństwie do tradycyjnych walut, które mogą być dodrukowywane w nieskończoność w ramach luzowania ilościowego czy inwestycji monetarnych, bitcoin jest cyfrowym zasobem deflacyjnym. To czyni go dla wielu inwestorów cyfrowym złotem, aktywem, które ma chronić przed inflacją i dewaluacją walut fiducjarnych. Ale tu właśnie zaczyna się filozoficzna debata, bo choć bitcoin ma cechy aktywa rzadkiego i odpornego na cenzurę, to nie ma kompletnie fundamentów, które znamy z tradycyjnego świata inwestycji. Nie generuje przepływów pieniężnych, nie ma zarządu, który wyznacza kierunki rozwoju, nie wypłaca dywidendy, nie tworzy produktów, w zasadzie nie robi nic poza istnieniem i byciem częścią konsensusu. Więc skąd jego wartość? Z zaufania, z przekonania, że inni ludzie również widzą w nim wartość. To nie jest nowe zjawisko, a tak działa właśnie każda waluta. Papierowy dolar też nie ma wewnętrznej wartości. Jego siła wynika z zaufania do amerykańskiego rządu i jego gospodarki. Bitcoin działa bardzo podobnie, tyle że bez rządu. To czyste zaufanie peer-to-peer, ekonomia oparta na zgodzie społecznej. Jednocześnie jego wartość rośnie, gdy rośnie świadomość technologiczna i przekonanie, że zdecentralizowane finanse to przyszłość. Gdy kraje pogrążają się w kryzysie walutowym jak Argentyna czy Wenezuela, ludzie sięgają po bitcoina jako formę przechowywania wartości. Gdy banki wstrzymują wypłaty, a rządy kontrolują kapitał, bitcoin daje wolność transferu. To nie teoria, a praktyka, którą widzimy w realnym świecie. Co więcej, rosnące zainteresowanie instytucji, funduszy hedgingowych, banków inwestycyjnych, a nawet całych państw daje bitcoinowi nową legitymację. ETF-y oparte na bitcoinie, wejście PayPala, BlackRocka, Tesli, to wszystko działa jak paliwo dla wartości rynkowej. Niektórzy twierdzą, że kiedy duży kapitał uwierzy w coś, to przestaje mieć znaczenie, czy to coś ma sens, a wystarczy, że ma popyt. Ale to właśnie dlatego bitcoin pozostaje kontrowersyjny, bo jest trochę jak lustro. Odbija to, co sami chcemy w nim zobaczyć. Dla jednych to spekulacja, dla innych wybawienie. Dla jednych to oszustwo, dla innych wolność. I właśnie dlatego wywołuje tak ogromne emocje. Czy obecny wzrost bitcoina to fundamenty czy gorączka spekulacyjna? Problem polega na tym, że bańkę rozpoznajemy najłatwiej dopiero wtedy, gdy już pęknie. Gdy kurtyna opada, a tłum inwestorów uświadamia sobie, że kupował marzenia, a nie wartość. Są pewne sygnały ostrzegawcze, które możemy dostrzec już teraz. Gdy rynek rośnie gwałtownie i bez logicznego uzasadnienia. Gdy hasła to dopiero początek, czy bitcoin za 1 milion dolarów dominują w nagłówkach portali i tiktokowych filmikach o szybkich zyskach. Gdy coraz więcej osób inwestuje, nie dlatego, że rozumie technologię, ale dlatego, że wszyscy kupują, wtedy wchodzimy w fazę manii.
Zjawisko FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że przegapimy okazję życia, jest typowe dla ostatnich faz baniek. Widzimy to w mediach społecznościowych, gdzie influencerzy krypto codziennie ogłaszają kolejne ATH. Widzimy to w zachowaniach ludzi, którzy biorą kredyty, by kupić bitcoina lub altcoiny, często nie zdając sobie sprawy z ryzyka. Z drugiej strony mamy też czynniki, które świadczą o dojrzewaniu rynku. W 2017 roku rynek był w większości dziki, nieuregulowany. Dziś widzimy rosnącą obecność instytucji finansowych. Bitcoinowe ETF-y są zatwierdzone przez amerykańską SEC. Wielkie firmy inwestycyjne jak BlackRock, Fidelity czy JP Morgan tworzą produkty krypto dla swoich klientów. Nawet banki centralne badają możliwość wprowadzenia własnych cyfrowych walut. Co więcej, niektóre państwa idą jeszcze dalej. Salwador uczynił bitcoina oficjalnym środkiem płatniczym. Inne kraje jak Szwajcaria, Singapur czy Zjednoczone Emiraty Arabskie wdrażają regulacje, które nie hamują innowacji, ale je porządkują. To zmienia narrację z dzikiego zachodu w stronę uznanej klasy aktywów. Trzeba pamiętać, że nie każda bańka kończy się katastrofą. Bańka internetowa w 2000 roku pękła, ale jej z gruzów powstały największe firmy XXI wieku, jak Amazon, Google czy Facebook. To, że coś ma cechy bańki, nie oznacza, że nie ma wartości. Oznacza tylko, że oczekiwania są zbyt szybkie, zbyt emocjonalne, zbyt oderwane od rzeczywistości. Bitcoin dzisiaj to nie tylko inwestycja. To zjawisko społeczne, technologiczne, polityczne i kulturowe. Jedni kupują go jako hedge przeciw inflacji, inni widzą w nim broń przeciwko scentralizowanym systemom finansowym, a jeszcze inni szansę na szybkie zyski. I to właśnie ten miks motywacji tworzy niejednoznaczny obraz całej sytuacji. Czy Bitcoin przetrwa, nawet jeśli bańka pęknie? To pytanie pada za każdym razem, gdy rynek kryptowalut przeżywa korektę, krach lub medialną histerię. Ale zanim zaczniemy kreślić scenariusze końca, warto spojrzeć wstecz. Bitcoin umarł już setki razy. Dosłownie. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę hasło Bitcoin is dead, a znajdziemy setki artykułów, blogów, tweetów i nagłówków z ostatnich kilkunastu lat. Każdy spadek cen, każda regulacja, każdy skandal był rzekomo gwoździem do trumny, a jednak Bitcoin za każdym razem wracał. Silniejszy, bardziej dojrzały, bardziej obecny w globalnej debacie. W 2013 roku pękła pierwsza poważna bańka z poziomu około 1000 dolarów do zaledwie kilkuset. W 2017 kolejna z prawie 20 tysięcy dolarów do 3. W 2021 rekordowe 69 tysięcy dolarów i późniejszy upadek do poziomów poniżej 20 tysięcy. A mimo to Bitcoin nie zniknął, a wręcz przeciwnie, zyskał na znaczeniu. Dlaczego? Bo każda taka korekta działa jak oczyszczanie ekosystemu. Spekulanci, którzy liczyli na szybki zysk, opuszczają rynek. Pozostają ci, którzy naprawdę wierzą w fundamenty, w ideę zdecentralizowanej, niezależnej waluty, odpornej na manipulacje banków centralnych i inflacyjną politykę rządów. To właśnie oni, inwestorzy długoterminowi, deweloperzy, entuzjaści blockchaina, budują przyszłość tego rynku. Poza tym warto pamiętać, że nawet jeśli bitcoin to bańka, to może być taka, która pęka i rośnie od nowa. Jak roślina, która po pożarze wypuszcza nowe pędy. Cyfrowy feniks, który wynurza się z popiołów każdej korekty, budując wokół siebie coraz większy ekosystem.
Tak więc, czy bitcoin przetrwa pęknięcie bańki? Najprawdopodobniej tak, ale nie jako narzędzie do szybkiego wzbogacenia się. Przetrwa jako infrastruktura nowej ery finansów, jako aktywo o zmiennej cenie, ale stabilnej idei. I jako test tego, czy globalne społeczeństwo może stworzyć coś wspólnie, bez pośredników, bez granic, bez scentralizowanej kontroli. Gdy spojrzymy w przyszłość rynku kryptowalut, jedno staje się jasne. Nie ma już powrotu do świata sprzed bitcoina. Niezależnie od tego, czy jesteś inwestorem, sceptykiem, entuzjastą technologii, czy po prostu obserwatorem, to bitcoin stał się zjawiskiem, którego nie da się zignorować. Ale co nas czeka za rok, 2 lub 5 lat? Wielu analityków uważa, że jesteśmy dopiero na początku, a nie końcu. Bitcoin nie jest już wyłącznie cyfrową ciekawostką czy spekulacyjnym aktywem. To element szerszego ruchu, który zmienia sposób, w jaki myślimy o pieniądzu, zaufaniu, transakcjach i wolności finansowej. Wchodzimy w epokę tokenizacji, gdzie wszystko od dzieł sztuki po nieruchomości może mieć swój cyfrowy odpowiednik w blockchainie. Rośnie rynek DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów, które działają bez pośredników, banków, biur czy urzędów. Pojawiają się projekty rządowe, które testują wykorzystanie blockchaina w administracji, ewidencji gruntów, a nawet głosowaniu. Bitcoin nie musi być idealny, nie musi być szybki, tani czy uniwersalny. Tak samo jak Amazon w latach 90., zaczynając od sprzedaży książek online, nie był wtedy gigantem technologicznym, tylko innowacyjnym sklepem. A dziś? Amazon przedefiniował cały handel. Podobnie może być z Bitcoinem, być może za kilka lat jego rola nie będzie polegała na codziennym płaceniu za kawę, ale na byciu fundamentem, cyfrowym złotem całego nowego porządku finansowego. Co więc przyniosą następne lata? Z jednej strony możliwe są nowe rekordy cenowe, ale nie dlatego, że nagle wszyscy znów rzucą się do kupna, ale dlatego, że bitcoin stanie się aktywem rezerwowym dla firm, funduszy inwestycyjnych, a może nawet państw. Jego ograniczona podaż, tylko 21 milionów, staje się wtedy zaletą, a nie wadą. Z drugiej strony równie możliwe są gwałtowne korekty, bo dopóki cena zależy od nastrojów, a nie wycen fundamentalnych, dopóty będzie to rynek nieprzewidywalny. Pewne jest jednak jedno. Bitcoin i kryptowaluty zostaną z nami na długo. Przetrwały już załamania, zmiany regulacyjne, medialne nagonki i upadki wielkich giełd. A jednak wciąż rosną, bo za tym rynkiem nie stoi tylko technologia, stoi też potrzeba zmiany. Potrzeba systemu, który działa poza kontrolą jednej instytucji, która nie zamyka ludziom dostępu do finansów z powodu miejsca urodzenia, paszportu czy sytuacji politycznej. Bitcoin to nie tylko cena w dolarach. To symbol transformacji, niezależnie od tego, czy kosztuje 20 tysięcy czy 200 tysięcy. Wciąż będzie narzędziem, wokół którego budowany jest nowy porządek finansowy. A jakie jest Twoje zdanie? Czy bitcoin to bańka, która w końcu pęknie, czy może nowy fundament globalnej gospodarki? Napisz w komentarzu. Zostaw też suba na tym kanale, żeby nie zapomnieć o najnowszych odcinkach. A teraz dzięki za oglądanie i pamiętaj, inwestuj świadomie, myśl krytycznie i działaj długoterminowo. W tym momencie życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A.B.S Factoring Polska.